Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą krótką, ale codzienną gimnastykę. A dzisiaj jest sobota, przed nami wspaniałe perspektywy, weekend. U mnie jest na razie mniej więcej pogoda, mniej więcej, ale ja jestem w Szczecinie, także, <laughs> a na południu podobno jest bardzo zimno. No nie wiem, no nie wiem. Ale życzę Państwu też poprawy pogody, żeby było co najmniej tak jak u nas. <laughs> Na razie. Teraz zaczynamy naszą gimnastykę. Stajemy sobie w pozycji lekko roz-, z rozszerzonymi stopami, tak. Wyciszamy się. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Staramy się rozciągnąć kręgosłup, stoimy prosto. Staramy się obojczyk podciągnąć wyżej, tak. Mamy, y, miednica jest prosto, nie przekrzywiamy się, stoimy pewnie na stopach, tak. I zaczynamy naszą rozgrzewkę. Zaczynamy od y, rozgrzania mięśni szyi. Najpierw leciutko głowa na bok. Leciutko tak do pierwszego oporu tutaj na szyi. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Teraz druga strona. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyjściowa. Oddech. Teraz głowa na dół. Rozciągamy sobie kark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę. Podnosimy się powoli do góry. Krótki oddech. I teraz głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Jeżeli mamy uchylone usta, to teraz zamykamy, naciągamy mięśnie podbródkowe i wracamy do pozycji wyjściowej. I jeszcze raz lekko głowa na bok. Dwa, trzy oddechy. Raz, dwa, trzy. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Głowa na dół. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyjściowa. Krótki oddech. Nie możemy mieć za dużego tempa. <laughs> I do tyłu. Raz, dwa i trzy. Dobrze. Rozciągamy się. I teraz barki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Rozluźniamy się i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Krótki oddech, tak. I teraz biodra. Lekko uginamy kolana i krążymy biodrami, nie zapominając o odcinku lędźwiowym. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy, wracamy do pozycji wyjściowej. I teraz wracamy do barków. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się i do tyłu. Raz, dwa, trzy. Rozluźnieni jesteśmy. I biodra. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Krótki oddech. Zrobiło się trochę sennie, to wprowadzimy sobie taki może szybszy element. Łokieć, kolano, tak? Po pięć razy na każdą stronę. Znaczy raz naprzemiennie. Raz jedna noga, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwila oddechu. Rozciągnijmy sobie ręce, krążenie w, pię- w pięści i krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo boksujemy się raz na jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy łokieć, kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się. Krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Och, rozluźnijmy się chwilę. Dwa oddechy. Jeden i drugi. I jeszcze się poboksujmy. Raz, dwa, mocno, trzy, cztery i pięć. Wystarczy tych szaleństw. Siadamy sobie spokojnie na macie. Siadamy na macie. Oddychamy. Obydwie stopy są najpierw z początku na macie, a teraz ujmujemy sobie ręką kolano jedno, a druga noga jest wyprostowana. Siedzimy prosto, tak? I podnosimy lekko nogę, tak? Chwilę zatrzymujemy i opadamy. Robimy to pięć razy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Noga wraca, stopa na matę. Rozciągamy się do tyłu i do przodu, i do tyłu, i do przodu. Zmieniamy nogę. Teraz ta, która ćwiczyła, jest zgięta i odpoczywa, a koleżanka ćwiczy. Sprawiedliwość, kochani moi. Raz, pięć razy, dwa, troszeczkę, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się w jedną stronę, w drugą. Wracamy do pierwszej nogi, hop, wyciągnięta, tak, jesteśmy, siedzimy prosto, kręgosłup prosty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie podnosimy nogi wysoko, tylko troszeczkę. Wraca stopa na matę, rozluźniamy się. Druga noga teraz ćwiczy. Siedzimy prosto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na matę, rozluźniamy się i ostatni raz. Ćwiczenia musimy kilka razy powtarzać, bo wtedy to ma sens, mięśnie zapamiętują je, tak? Tak. I teraz ta noga, uwaga, siedzimy prosto, ostatni raz ta noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na matę, koleżanka jest wy-, wyprostowana i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie odpoczywają. Rozciągamy się. Kładziemy się na chwilę na macie, tak. Mocno ręce do tyłu i nogi. Rozciągamy cały kręgosłup. A teraz ręce wzdłuż tułowia. Przechodzimy do leżenia na boczku. Podpieramy sobie głowę ręką. Noga, która jest w tej pozycji na wierzchu, wysuwamy ją do przodu, tak, mniej więcej pod kątem prostym. I ręka, która jest też w tej chwili do góry, na wierzchu, rozkładamy palce i wzmacniamy tą pozycję, tak? I uwaga, a ta, która leży w tej chwili, do góry podnosimy ją, tak? dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, to było ćwiczenie na wewnętrzne mięśnie tej nogi. Teraz wyprostowujemy się, jedna noga nad drugą, tak? Tutaj ręką tylko stabilizujemy tą pozycję i podnosimy obydwie nogi, tak? Raz, Pamiętając o tym, że jak będziemy wracali stopami na matę, musi tu być lekka przestrzeń, żeby pracowały tutaj kręgosłup i tutaj talia, żeby się nam wyrabiała na ładną. No, <laughs> uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. Ćwiczymy dość intensywnie, no ale chcemy mieć wyniki. Wiosna idzie, tak? Rozkładamy palce, podpieramy się tą nogą, która jest na wierzchu, tak? Ręka też stabilizuje pozycję. I teraz noga, która leży, troszeczkę wyżej staramy się ją, tak? dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy moment. Krótki oddech. Drugą nogę też wyprostowujemy. Sprawdzamy, czy mamy stabilną pozycję i obydwie nogi podnosimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Noga wraca na matę, ta, która jest na wierzchu, i ćwiczy tylko ta, która leży w tej chwili sama. I też staramy się w miarę możliwości wysoko ją podnieść, ale nie przesadzamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. Oddech. Dokładamy nogę, która wspierała ćwiczącą, tak? I obydwie teraz podnosimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Chwilę odpoczywamy, fundujemy sobie dwa spokojne oddechy. Tak. Teraz noga, która jest na, na dole, jest zgięta, a my podnosimy tą nogę, tak, która jest, była na, do góry, na wierzchu, tak. Poćwiczymy sobie teraz te mięśnie. Uwaga, hops. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, <laughs> osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy się.
Tak, przechodzimy do leżenia. Tak, leżymy sobie wygodnie. Rozluźniamy kręgosłup, bośmy byli cały czas w pozycji na boczku. I teraz w tej pozycji rozciągniemy sobie nogi, tak? Nogę. Uwaga, pod, podtrzymujemy ją i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opuszczamy nogę. Dołącza do niej koleżanka. I teraz ćwiczy druga noga. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I odpoczywamy teraz. Rozciągamy się powoli. Jedna ręka, druga, nogi. Oddychamy. Przekładamy się leciutko na boczek i zmieniamy teraz kierunek. Ćwiczymy z drugiej strony. Teraz tutaj ta, tu się podpieramy pod głowę, tak? Tą stopę wypuszczamy sobie do przodu. Ręka z rozchylonymi palcami stabilizuje pozycję i ćwiczymy. Raz. Najpierw powoli i, i niezbyt wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy się. Króciutki oddech. Tak. Dołączamy, złączamy obydwie nogi i podnosimy obydwie. Tak. Pamiętamy o tej przestrzeni w pasie, żeby była zachowana przy opadaniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oddychamy. Wysuwamy z powrotem nogę do przodu, tą, która jest na, na górze. Dwa oddechy. Jesteśmy na boczku. Tak? I teraz spróbujemy nogę ciut wyżej podnieść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. Oddech. Wyciągamy drugą nogę również. Oddech i uwaga, obydwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwileczkę odpoczywamy. Oddech.
Wydech. Wysuwamy nogę górną do przodu i ostatni raz noga, która leży, ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wysoko, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, dołączamy drugą nogę do tej leżącej. Oddech i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I teraz się rozciągamy również. Na, leżymy sobie wzdłuż, rozciągamy się, ręka raz w jedną stronę, raz w drugą. Rozluźnieni jesteśmy. Przekładamy się do pozycji siedzącej. Tak, przechodzimy na czworaka. Patrzymy, czy jesteśmy we właściwej pozycji, czyli nadgarstki są mniej więcej pod barkami, a kolana pod biodrami. I rozciągamy się raz w jedną stronę, do tyłu, mocno się rozciągamy. Oddech i do przodu. I znowu oddech. I do tyłu. I nabieramy powietrza i wydychamy. Nabieramy i wydychamy. Zostajemy teraz w pozycji na czworaka. Chwileczkę jeszcze rozciągniemy sobie całe ciało w, w tej pozycji. Wzmacniamy sobie pozycję mięśnie pośladkowe oraz kręgosłupowe w ten sposób. Uwaga, nie wysoko, tylko tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy rękę i nogę, rozluźniamy się. Pamiętamy, żeby się nie zapadać na barkach. Druga strona. Raz, dwa, trzy, mocno rozciągamy. Cztery, pięć. Rozluźniamy. Oddech. Jeszcze raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy rękę i nogę. Oddech. I ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Siadamy sobie na piętach. Patrzymy, czy mamy palce nóg, są, mają kontakt. Mają. Rozciągamy się mocno. Raz w jedną stronę, raz w drugą.
Rozciągamy sobie kręgosłup, wszystkie mięśnie wspomagające. A teraz przekładamy sobie ręce do tyłu, wnętrzem dłoni do góry i znowu raz, dwa, trzy, mocno ręce do tyłu, cztery, pięć. Przechodzimy do siedzenia. W siadzie skrzyżnym. Tak. Siedzimy prosto. Oddech. Jeden. Wydech. Wyciszamy od, szybki nasz oddech po ćwiczeniach. Uspokajamy akcję serca. Patrzymy przed siebie. Jest miło i przyjemnie. Wdech, wydech, wdech i wydech. I mocno nabieramy jeszcze ostatni raz powietrza, tak, wyciągamy dłonie mocno do góry, nabieramy powietrze i z wydechem opuszczamy ręce na splot słoneczny albo na serce. I do widzenia, do poniedziałku. Do widzenia.